Siemka, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj sobie podnęcę na jezioro, trochę tak na spontanicznie. Mam tutaj trochę kulek własnej produkcji G L M, szprotka i dosypię trochę peletu halibut. Jest dwanaście milimetrów. No i tak sobie tutaj podnęcę dwie miejscówki. Tam jedną gdzieś dam. Tutaj tak kilka metrów od brzegu. Jakieś trzy cztery. Kilka garstek. A drugą wędkę będę gdzieś rzucał tutaj na lewą stronę. No i może coś tym razem się uda. Siemka, dzisiaj dzień drugi nęcenia. Trochę inny miks. Dam, dzisiaj dam pelet halibut, kulki G L M. Siemka, witam wam w kolejnym filmie. Dzisiaj jestem już nad jeziorem, mam ze sobą cały sprzęt. Dzisiaj będę już łowił na jesiotra. Trochę wiatr wieje, ale jest w miarę ciepło. No się zaraz, zaraz będę rozkładał i zobaczymy, czy tym razem się uda. A więc pierwszy zestaw montuję. Ciężarek to jest chyba osiemdziesiąt pięć gram na bezpiecznym klipsie. Nie to ciężarek do rzutu, bo będę łowił przy brzegu, bo jesiotry żerują przy brzegu. Więc taki zwykły, standardowy ciężarek. Przyponu użyję na akcesoriach underkarpia. Rozmiar szóstka z włosem. Taki zestaw. I będę cię łowił na kulki własnej produkcji. Tutaj mam kulki G L M, a tu kulki szprotka. Na pierwszy zestaw dam szprotkę.
Dzisiaj, wczoraj robione, więc bardzo miękkie są. I stoperek. Taki włos. I tak prezentuje się zestaw. Drugie zestawienie taki sam, tylko dam kulkę G L M. Do nęcenia użyłem peletu Halibut z Meusa, szprotki, kulki szprotki własnej produkcji osiemnaście milimetrów oraz kulki G L M. Kilka kulek pokroiłem, niektóre całkowicie rozdusiłem i taki miks. Same kulki i pelet. Sprzęt, jaki używam, to są kołowrotek. Sprzęt, jaki używam, to jest kołowrotek Okuma osiem K. Zakupiony w tym roku. Na razie pierwsze wrażenia bardzo fajne. A wędka to Prologic C jeden Alpha dwuskładowa trzysta sześćdziesiąt centymetrów, trzy i pół L B S A. Ma taką fajną przelotkę pięćdziesiąt milimetrów i wersję trzy dwadzieścia pięć i trzy i pół L B S A takie mają, a, y, o mniejszej krzywej ugięcia mają małą przelotkę. Bardzo fajny sprzęt. Na razie mogę polecić, zobaczymy, jak będzie się sprawował później.
Pierwszy zestaw poszedł gdzieś tutaj, a drugi tam jakieś pięć metrów na lewo. Już tak kiedyś tutaj byłem w tej okolicy i udało mi się wypracować jednego jesiotra, ale niestety żyłka pękła. A może dzisiaj będzie lepiej. Sporo tych jesiotrów jest, bo było wpuszczanych dużo. Około trzy, cztery, nawet niektóre chyba sześciokilowe. Tylko będą chcieli brać, zobaczymy. Korzystając z okazji, że trochę nie wieje, to opowiem o zmianie taktyki. O, Andrzej do mnie jedzie. To przed chwilą lewą wędkę przerzuciłem. Tutaj była jakieś trzy metry na lewo za tą trzciną. Przerzuciłem ją kawałek dalej. Trochę dalej od brzegu. Podnęciłem też prawą, prawy zestaw, lekko podnęciłem. Tam Andrzej jedzie. Gdzie on jest? O. I je, po chwili było takie piknięcie, ale nie wiem, czy to coś żerowało już, albo zahaczyło żyłkę, czy to wiatr yy, ruszył hangerem. No ale na razie nic ważniejszego. Minęło tak z jakieś pół godziny, odkąd przerzuciłem ten drugi zestaw. I tak patrzę, tutaj gdzieś kawałek od tego miejsca, gdzie miałem pierwszy raz tą lewą wędkę, zobaczyłem jakąś płetwę, ale tak kątem oka tylko widziałem i nawet nie wiem, co to było. Możliwe, że jakiś karp nawet. Tak dosłownie tylko wystawił płetwę i schował się. Lewą wędkę mam teraz właśnie na lewo od tego miejsca, a prawą tutaj na prawo, więc jest jakaś szansa, że może weźmie, jak krąży nad tym miejscem. I słuchajcie, chwilę temu w prawej wędce miałem lekkie piknięcie i teraz przed chwilą na drugiej, na lewej. I tak stwierdziłem, że wczoraj, przedwczoraj nęciłem osiemnasta chyba i osiemnasta trzydzieści, a teraz jest przed osiemnastą. Więc może dopiero się przyzwyczaiły ryby, że o osiemnastej mają jedzenie i teraz dopiero zaczęły przypływać. Bo już trzecie piknięcie było. Czekam na jakiś odjazd. W końcu się wiatr uspokoił praktycznie całkowicie. Od razu jest cieplej i przyjemniej. Już zaraz będę się pakował powoli. Nic nie wzięło ostatecznie. Było tam kilka jeszcze innych piknięć. Już tego nie nagrywałem. No to znaczy, że coś żerowało w kulkach. Jutro albo pojutrze spróbuję przyjść tu znowu, więc będzie już trzy i albo cztery dni nęcenia. No mam nadzieję, że wtedy uda się już coś złowić. Do zobaczenia.